Hej, hej, witajcie, z tej strony Kamila. E, dzisiejszy filmik był nagrywany podczas e, dnia scrapbookingu. E, postanowiłam wówczas, e, że po dość długiej przerwie, bo prawie dwuletniej, e, stworzę jakiś layout. <clears throat> Nastroiło mnie do tego e, kwiatki, które ostatnio e, zrobiłam z wykrojników. Dzięki z użyciem wykrojników Honey Bee Stamps. Um, I były to kwiatki jeżówki. W związku z czym wyciągnęłam wszystkie zdjęcia jeżówek, jakie mam z mojego ogrodu i postanowiłam podziałać. Wybrałam papier na bazę, wybrałam papier Mintay Papers. Pomyślałam sobie, że taki w stylu rustykalnym będzie najbardziej pasował do jeżówek. Niemniej jednak chciałam dać jakiś miks mediowy podkład w tle, w związku z czym najpierw bazowo nakładam sobie białą kraftową farbę wałkiem. Da ona takiej dodatkowej struktury. Nakładam to na samym środku, ponieważ tam planuję ulokować moją kompozycję. A wykorzystuję farbę kraftową, dlatego że ona po wyschnięciu jest matowa. Można wykorzystać w tym celu również gesso. Um, co dalej? Dlaczego, dlaczego wykorzystuję białe? Białe wykorzystuję dlatego, że planuję dodać kolor. Niemniej jednak kolor ten nie będzie widoczny na brązie, więc no, dałam podkład. Jak widzieliście, nie zabezpieczałam papieru gessem transparentnym, więc no, <clears throat> lekko mówiąc powygina się, ale to jest, to jest normalne przy, przy pracy z mokrymi mediami i, i, i tego się nie da uniknąć. Tutaj rozprowadziłam sobie farbę akrylową z wodą, żeby zrobić takie akwarelowe tło. Będzie dużo <laughs> suszenia, dużo moczenia, dużo suszenia, w związku z czym właśnie, tak jak mówiłam, papier się powygina. Papier się wygina, ponieważ mocząc go jakby luzuje swoje włókna, natomiast susząc go skurczają się dużo szybciej. W związku z czym w miejscu, gdzie następują zmiany, ten papier się wykrzywia. Suszę z dwóch stron.
z tyłu i z przodu, żeby jakby zniwelować ilość tego wykrzywiania się papieru. Jak widzicie, w jednym z rogów, z narożników jest trochę, trochę zabarwienia farby, ale właśnie nie widać koloru. Dlatego właśnie potrzebny mi był podkład biały. Teraz <clears throat> chcę trochę ten róż nieco zmienić kolorystycznie, więc dodaję jeszcze trochę właśnie, można powiedzieć, <laughs> chlapań, bo to tak jak wygląda, z użyciem tuszów Distress Oxide. To tak troszeczkę doda różnorodności do mojego tła. Oczywiście wiadomo, że jeżeli będę wrzucać tam kompozycję, no to część z tego tła nie będzie widoczna, ale będzie to mm, wyglądać spod spodu. Ok, prostuję swój papier, staram się jak mogę. Widzicie, jest bardzo powykrzywiany i mam na to sposób. Wrzucam go i przepuszczam przez laminator. Jest nadal jakby pofalowany, ale dużo, dużo bardziej płaski, tak jak to widać. Teraz postanowiłam, że brakuje mi tutaj czegoś zielonego, więc wyciągnęłam swoje szablony z paprotkami. Ja wiem, że te liście nie pasują kompletnie do jeżówek, ale dadzą mi taki właśnie ten delikatny, delikatne muśnięcie koloru zielonego gdzieś tam w tle. Nakładam dwa kolory, jednym całość, drugi tylko takie cieniowania gdzie nie, gdzie tu i ówdzie. I robię to po przekątnej <clears throat> mojego layoutu.
Szablonu nie czyszczę, bo później wykorzystam ten pigment, który na nim został, do tła w Art Journalu. Teraz dodam stemplowania. Wykorzystuję stempel Carabel. Nie będę używać bloczka. <clears throat> Wykorzystam tusz Distress Oxide Scorched Timber, żeby, że tak powiem, do tła dodać koloru z bazy. Stempel jest nowy, więc tusz się na nim zbiega. Jest to domena distressów, co prawda distressów zwykłych, nie oksydów. Niemniej jednak właśnie jako, że stempel jest nowy, <clears throat> to robiły mi się takie właśnie ciemniejsze plamy, dlatego tak długo tuszowałam całość i przekręcałam poduszkę. <clears throat> To jednak nie ma tak do końca znaczenia, bo po pierwsze te wzory będą prawie niewidoczne, po drugie tusz oxide jak wysycha, to jeszcze jaśnieje, utlenia się, więc no też będzie to takie subtelne. Teraz jeszcze chlapania <clears throat> w kolorze białym, żeby nieco rozjaśnić całość. Oczywiście białe chlapki w połączeniu z tuszami wodoreaktywnymi typu Oxide czy no, Distress Ink ogólnie będą zmieniać kolor. Także w miejscu, gdzie chlapki padły na tusz, to jakby lekko zabarwią się od tuszu. Po wyschnięciu mogłabym jeszcze raz przepuścić to przez laminator, żeby wyprostować, ale już stwierdziłam, że nie będę się w ten sposób bawić. To nie jest aż tak mocno powyginane po, po dodaniu dodatkowych elementów, więc no, działam z tym, co mam. I teraz tak, zdjęć mam dosyć dużo. Trzeba wymyślić, jak to umieścić na layoutie. W związku z czym w czasie, kiedy będę myśleć nad zdjęciami, pokażę Wam, jak wykonałam te kwiatki, te jeżówki.
Wykorzystam w tym celu już dwie <laughs> wycięte, dwa wycięte elementy i dotnę resztę, po czym pokażę, jak cieniuję jeżóweczki. Listków mam przygotowanych aż nadto, więc nie będę ich szykować na wizji. Tak więc tylko pobawimy się kwiatkami. Najpierw sprawdzam, które warstwy mam i odkładam te części wykrojników, natomiast resztę będziemy wycinać. <clears throat> Wycinam z papieru akwarelowego, na którym pobawiłam się tuszami właśnie Distress Oxide, tworząc tła z użyciem techniki ink smooshing. Dlatego są takie pochlapane i nieregularne te tła. I jako że jest to papier akwarelowy, to przypominam, że jeżeli będziecie używać taśmy do przytrzymania wykrojników, to starajmy się tak, żeby w miejscach, gdzie, gdzie ma być widoczny element, nie przyklejać taśmy, ponieważ papier akwarelowy lubi się rozwarstwiać i lubi się bardzo przyklejać do taśmy, nawet takiej mniej klejącej. Przerobiłam to na własnym doświadczeniu, jeżeli chodzi o te kwiatki we wcześniejszych moich tworach. Tutaj pokazywałam, że na dobre, tak na dobre mogłoby być bez cieniowania, bo dzięki użyciu właśnie techniki ink smooshing mamy różnorodne kolory płatków, tak jak w prawdziwych jeżówkach. Niemniej jednak to cieniowanie dodaje takiego większego realizmu moim zdaniem. Zrobiłam zbliżenie. Niestety w ferworze walki zapomniałam, że muszę pilnować się centrum, <clears throat> więc troszeczkę uciekam Wam poza kadr, za co przepraszam. Mam nadzieję jednak, że domyślicie się, o co chodzi. Wykorzystuję kredki Prismacolor. Niestety podczas kręcenia tego filmiku miałam bardzo duże problemy z uzyskaniem ostrości na zbliżeniach. Nie wiem, co się zadziało. Wracając, <clears throat> wykorzystuję kredki Prismacolor i dodaję cieniowania ciemniejszymi kolorami tam, gdzie powinno być właśnie ciemniejsze.
No i tak pracuję właśnie, nakładając warstwę, podkolorowując i, y, tak z, kole-, z każdą kolejną warstwą po kolei. Jest to taka praca taśmowa. Powiem szczerze, że ja chyba takie najbardziej lubię. W ten sam sposób tworzę na przykład karty A T C. Przygotowuję sobie, y, najpierw tło, a potem <clears throat> każde kolejne elementy dodanego tła, więc też jest to taka praca taśmowa. Y, tutaj wycięłam, mm, jakby wszystkie elementy z tego samego, y, mm, koloru papieru. E, niemniej jednak sam, y, czubek, sam środek, y, kwiatka zawsze można wyciąć, y, z innego koloru, na przykład brązowego, żeby to było bardziej takie <clears throat> kontrastujące. E, można też, y, to podtuszować. Ja tu w tej chwili wykorzystuję Scotch Timber. Mm, I podobnie będzie, mm, to takie bardziej właśnie kontrastujące i naturalne. Aczkolwiek jeżeli chodzi o jeżówki, to zazwyczaj one środeczki mają, zazwyczaj, tak jak mówię, <laughs> mają, y, podobnie kolorystycznie jak płatki. E, niemniej jednak zdarzają się też ze środeczkami bro-, w kolorze brązu. Sklejam kolejne warstwy i, y, sprawdzam, czy cieniowania są ok. Y, w miejscach, gdzie mi czegoś brakuje, y, poprawiam kredką, podnosząc płatki i dostając się tam w odpowiednie miejsca. Raz jeszcze <laughs> przepraszam Was za to, że uciekam z kadru. E, postaram się do następnego filmiku przestawić kamerę. I wracamy do normalnej, e, normalnego zbliżenia, czyli pełnego kadru. E, muszę zastanowić się, których zdjęć, e, użyję. Mm, na pewno nie wszystkich w takiej formie i dlatego, e, jakby <laughs> przekładam zdjęcia, zastanawiając się, które mi się najbardziej podobają. Podjęłam decyzję, że <clears throat> powycinam część, y, kwiatków, y, w formie kółek. E, będą one mniejsze, y, zdjęcia będą mniejsze, więc będę mogła ich więcej użyć.
Decyzje są generalnie najtrudniejsze, bo trzeba wybrać, które zdjęcie wytniemy, a które zostanie. Oczywiście ja lubię, jak moje zdjęcia mają białą otoczkę, więc zawsze podklejam je na biało. Staram się zawsze wywoływać z ramką zdjęcia, żeby nie musieć podklejać, no ale tam, gdzie jest to jakby potrzebne, to działam zawsze z białym papierem. Zazwyczaj z recyklingu, czyli z etykiet po, po moich przydasiach, tudzież ewentualnie z pozostałości papieru wizytówkowego. Ok, mniej więcej będzie wyglądała tak moja kompozycja. Postanowiłam, że część będzie na dystansach, a najłatwiej dystansy zrobić z bermaty. A wykorzystuję album Mintaja do tego celu. Okazuje się, że go nie, znaczy bazy nie wykorzystam pod album, więc mogę spożytkować to inaczej. Decyzje, decyzje, decyzje. Nie miałam przemyślanego pomysłu na ten layout, w związku z czym jest to dużo kombinowania, przekładania, dopasowywania od samego początku. Ale to tak właśnie wygląda. Jeżeli nie macie zamysłu ustalonego, zanim zabierzecie się do pracy, ani mapki, ani jakiegoś specjalnego liftu, to, że tak powiem, działa się pod wpływem impulsów na bieżąco i decyzje podejmuje się też na bieżąco, więc czasem Okazuje się, że mo- może się troszeczkę coś rozjechać albo coś trzeba będzie poprawić. Tutaj dopasowuję wysokości poszczególnych warstw, poszczególnych zdjęć i elementów, bo kwiaty to są moje elementy. No i biorę się za przyklejanie. Najpierw przyklejam sobie dystansy, żeby sprawdzić, czy wszystko dobrze jest dopasowane. Natomiast później będę przyklejać całość kompozycji. No i zaczynamy przyklejanie kompozycji. Tutaj jeszcze zastanawiam się, czy nie zmienić koloru kwiatków. I w sumie teraz jak patrzę, to tak mi bardziej pasuje. No i tak zostaje. <laughs> Tak jak mówiłam, że czasem niektóre elementy będę jeszcze przekładać, ponieważ no, okazuje się, że niektóre miejsca wybrałam lekko pod wpływem <laughs> chwili. Nie pasuje mi ta dziura pod tymi kwiatkami czerwonym i fioletowym. Niemniej jednak hmm, nic się nie da już zrobić. I jakoś będę musiała to w miarę tak poukładać. Niektóre listki również dodaję na dystansie, żeby to jakby współpracowało z kwiatkami. Natomiast żeby listki nie były zbyt płasko przyklejone, biorąc pod uwagę, że niektóre kwiatki są na podwójnym czy potrójnym dystansie. Poza tym doda to takiego efektu właśnie trójwymiarowości, jeżeli chodzi o listki. Musiałam powiedzieć, że skończyłam, ale, ale brakuje mi tu jeszcze napisu. Pomyślałam sobie, że wytnę go wykrojnikiem. Początkowo miałam pomysł, żeby dać tytuł Oblicza jeżówek, ale to by było zbyt długie, a biorąc pod uwagę gęstość elementów na moim layoutie, czyli no, dużą ilość zdjęć, bo raczej o tym mówię, no to stwierdziłam, że postawimy na jedno słówko. Wykorzystałam gotowiec. Wycinam go razy trzy i każdą kolejną warstwę skleję, żeby napis był sztywniejszy, grubszy i żeby bardziej się odznaczał na moim layoutie.
Oczywiście do sklejania tak cienkich elementów dobrze jest korzystać z kleju z precyzyjną końcówką. Moja niby jest precyzyjna, ale nie tak do końca. Wyrównuję warstwy, żeby nie było zbyt dużych przesunięć i napis gotowy. Mam nadzieję, że Tobie layout podoba się tak samo jak mi. Daj mi znać w komentarzu, jakich filmików jeszcze oczekujesz. Będzie mi niezmiernie miło, jeżeli zasubskrybujesz mój kanał i zostawisz mi lajka. A tymczasem do następnego. Pa!